Co?
Coś w innym miejscu.
Tak myślisz?
Ty nie mogę kliknąć X, A i C, nie działają przyciski na mysz, na klawiaturze.
<laughs> No myszce. <laughs>
No serio. Nawet menu nie mogę otworzyć, co jest?
Ważne, że strzelasz.
Może ja coś piszę?
Tak, pewnie wcisnąłeś T. Wciśnij teraz Enter.
No nie, nie mam nic. Ja już nic nie piszę.
O, fuck. Spadłem na dół.
O, teraz. O kuźwa, ale miałem lag. O, coś... To wszystko mi się teraz otworzyło.
<laughs>
Miałem laga jakiegoś dziwnego u siebie na dysku lokalnym. Okej, zmieniamy sobie szkołę magii na ogień.
No to mój drugi atak nic nie robi. Czekaj, Bager pisze. X Z W W W T V C F X.
O, patrz, ja coś napisałem. Fuck, spadłem.
Spadło się.
Dobra, yy, mieliśmy iść gdzie? Na N.
N.
<laughs> Ale mamy już dwadzieścia jeden punktów doświadczenia na pięćdziesiąt, więc jeszcze troszeczkę będziemy mieli pięćdziesiąt. Kuźwa.
O, uważaj, uważaj!
O kurwa, no. Dlaczego mamy takiego pecha, co? Czemu musimy cały czas przed czymś uciekać?
Ja mam tylko siedem, kurde.
siedem punktów doświadczenia masz?
Ja mam tylko siedem punktów. No.
No, ty jesteś słaby.
Mało.
Dobra.
Gdzie tam truchtasz?
Ty atakujesz coś? Nie.
Nie, nie, nie.
To co to są taki głos tutaj? O, o.
Co, co, co?
Insect Guard. Uciekamy. Tam są jakieś...
Ej, ej, lecą, lecą, lecą tam wojownicy. Czekaj, czekaj, chcę zobaczyć, co oni będą robić.
No, będą walczyli z nami zapewne. Mają czerwone te imiona.
Nie, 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 nie. Oni atakują tego wielkiego potwora.
Nie. Ominęli go.
Przebiegają koło niego.
No, chodź, chodź, nie ma sensu czekać na to. Kuźwa, znowu idziemy nie tam, gdzie trzeba.
Kobłęb.
Eee, N.
Kobłęb. Ej, pozbierałem.
Czemu to drzewo ma tutaj takie czer-, czarne kropki tutaj? To co chodzi? Kolejny cobweb. Da się coś z tym zrobić?
A wiem, pewnie da się sprzedać później.
Aha, miałem nadzieję. Że nie będę nosił tego śmiecia na daremne.
Chodź, chodź, chodź. O jest. Spinaczka. Oj, kwiateczki.
O, kolejne. O, znalazłem żeńszeń.
Ja tu widzę.
Koreański żeńszeń to jest czerwony żeńszeń. Hong Sam bodajże to się nazywa po koreańsku. Aby ktoś pytał.
Hong Kong, tak?
Hong Sam. Hong Sam.
Oj, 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 oj.
Czerwony żeńszeń koreański.
Koniki, koniki. Nie, to nie są koniki. To nie są koniki, to są te, te, te co plują.
Gdzie? Gdzie masz konie? Tak? To zabijemy to. Ale kuźwa ich jest trochę tutaj. One plują?
Wiesz, czekaj, czekaj, one są zielone. Wiesz co? Z, weźmy tylko jednego zaatakujmy.
Alpaka.
Nie atakuj innych, nie atakuj innych.
No postaram się.
No zajebiście, zaatakowałeś innego.
No ale on się sam kuźwa zaczął atakować.
Dobrze ci idzie. Jej, ślicznie.
Ej.
Dostaliśmy coś. Nie wiem co.
Jeden exp. Dawaj, kolejnego.
Kuźwa, ale on słaby jest tym ogniem. Jezus, trzech.
Nie wiedziałeś, Bager, wiedziałeś oczywiście, żeby ich wszystkich zaatakować.
Teraz po mnie. No wiedziałem, że po mnie. Wiedziałem, że tak będzie. Dobra, R to revive. Jezu, jak to daleko do ciebie.
O, spoko, spoko, biegnę do ciebie. Mam dwadzieścia cztery życia. Widzę cię.
Zbierasz towarzystwo do mnie. Dobra. Ogłuszyłem ich. A, rozwaliłem tutaj tego.
Ej, ej, jedno życie mam. Lecz mnie, <laughs> lecz mnie.
Nie mam teraz tej szkoły magii, ale okej. Zginął. Co to jest za kwiatek? Cotton plant.
Zbieram, zbieram.
Cotton capsule. Co to nam daje? Da się coś z tym zrobić?
Nie wiem, do craftingu coś.
Kto to ma?
Jest to zerknij coś w inwentory.
Plant fiber mam. Ginseng root, czyli Hong Sam.
Co to jest, Ginseng?
Pineapple, pumpkin.
Cowboy.
To, to co zabrałeś? To coś?
No ja zebrałem.
Cotton coś?
Ale czekaj, ko cotton. Jest cotton capsule. Jakoś tak. Ej, Bager, weź mnie ulecz. Oj tak, dawaj życie, dawaj życie. Ile tego masz?
Mm, masakra, kuźwa. Ale wolno leci, co?
No, ale jest sześćdziesiąt. Dawaj więcej, więcej możesz?
No chwilę, bo to mana mi bierze, wiesz. Muszę czekać, mi się mana zregeneruje, że mógł coś zrobić z tą.
Ogólnie jestem ciekaw, dlaczego te moje drugie umiejętności nic nie robią.
A kliknij sobie e, C. To masz możliwość wyboru umiejętności, nie?
C pod X-em.
A, sorry, pod X, no.
No, a to tylko mi zwiększa życie i jakiś lepszy atak w tłumie chyba.
Aha. Dobra, my znowu idziemy w złą stronę.
No jasne, oczywiście musiałem cie ciebie śledzić.
Kurde, nie w tą stronę poszliśmy. Gdzie jesteś, Łosiu?
No biegnę koło ciebie.
Jao! Jak to biegniesz koło mnie? Ja cię nie widzę.
Tu jestem.
A, tutaj, kuźwa. Schowałeś za głazem, cię nie widziałem. Biegniemy na N, pamiętaj, cały czas na N. Tam była jakaś baza wcześniej. Kliknę. Kuźwa, mam straszne lagi w tej grze. Teraz przypadkiem wypiłem...
Tak? Wybijaj sok. <laughs>
No, z gumi jagód.
A ty teraz będziesz skakał hej, hej, wysoko.
Ej, miał, tym. Jak, jaka to była piosenka z, z gumisiów? Ja się...
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Bogusia świat.
To były Smurfy.
<laughs> Włączę sobie Feed the Beast.
A tam do góry kuźwa coś się napierdala, widzisz? Coś zginęło. To jest chyba jakaś jaskinia, byśmy mogli wejść do niej.
Ej.
Może jakieś surowce znajdziemy.
O kurde, czekaj, tu jakieś lampy mamy chyba przy sobie, nie?
Jak się... No, F, nie? Czy...
Ej, coś tu jest! Kurwa! <laughs> Wielkie, wielkie nietoperz mnie goni. Ja pierdyle, Bager.
Ty jesteś.
Na zewnątrz.
A, wylecieliście na zewnątrz. No to kurwa, rozwal, nie uciekaj, no. Jak ja mam uciekać, czyli zabić to, skoro ty uciekasz cały czas?
Yeah!
No, ładnie.
Kaput, gnojku.
dwadzieścia dziewięć doświadczenia już. Wow, ale mi dobrze idzie. Przydałoby się jakieś surowce znaleźć.
Tam są jeszcze dwa kolejne.
Może właśnie w jaskiniach da się coś znaleźć.
Trzy kolejne. Co to jest?
O, tu jest coś jest. Iron Deposit. Nie wiem, czy to atakuje, czy nie, czy leczę. Ciekawe, czy ja mogę wrogów leczyć.
Chyba nie, raczej nie.
Albo aby jazda. Cześć, tylko atakujesz, a ja go leczę cały czas. <laughs>
<laughs> Tak, magicy, nie?
No. No, sakra. Uważaj, bo ci zaraz życie się kończy, nie? No nie, właściwie przywróciłem ci życie, spoko. O kuźwa, to jeszcze te... Ale to jest ciemno.
Dawaj, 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 dawaj. Jest jeszcze, jeszcze jeden jest, ja pierdolę.
A ty gnojku. No, tutaj walczę z nim cały czas. Ale są słabe. Ciekawe, czy dałoby się na przykład takiego nietoperza zniewolić, żeby można było na nim latać. O, tutaj kuźwa jeszcze jeden jest.
O nie, kolejny. No, całkiem możliwe.
Ale znalazłem żelazo wcześniej.
Dobrze, jeszcze potrzebujemy jakiś crafting table pewnie.
Tutaj jest do góry, w tym miejscu jest żelazo. Chcę wejść w takim razie, bo ja wziąłem wcześniej chyba.
Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, mam.
Oj, tu też jest. Da, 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 da. A mam iron.
Czekaj, to jest jakiś wojownik.
Cobweb.
Elf.
Scrub.
Biega sobie elf.
Masakra, jak to słabe czasami. Gdzie jest elf? Lands of Tedorara.
Tam biega sobie, tam.
O.
Biegniemy na N, ciągle tak.
No, no. Już jest siedemnasta trzydzieści, przydałoby się jakieś łóżko znaleźć wkrótce i, i spać.
Zerknę na mapę.
Ktoś wie, czy da się tutaj zrobić dzień tak jak w tym, w Minecrafcie? Pójść spać?
Chyba trzeba mieć te łóżko i spać. Tak mi się zdaje, tak mi się coś zdaje, Bager.
Ale gdzie tutaj łóżko znaleźć? Czy je kupić, czy wykraftować jakoś? Jak to jest? Nie wiesz.
Wiesz co, z tego co widziałem, to można spotkać. O, widzisz tam? O, chodź, Bager, w lewo.
No to jest obóz, no.
No i tam powinno być jedno łóżko. Ale tylko jedno jest, niestety.
No przecież nie będziemy dzielili się kuźwa łóżkiem jednym, co? Jest... A, nie, dwa są.
Widzisz? Eee, ale do tego drugiego nie da się.
There's nothing special. Jak tam wejść? A, jaki...
Uuuu. Ej, życie przywraca mi.
Tak?
No.
Wow.
<laughs> Czy za
Złaź! Wy, wyłaź! Ej, to jest moje łóżko, złaź! A ja mam pełne życie właściwie.
Ej. No.
Dobra, jestem pełny. Oh.
Da się tu szybciej biegać?
Dobra.
Chyba nie.
Shift jedynie jak się trzyma, to coś chyba... A może spowalnia, spowalnia, okej.
Spowalnia. <laughs> Zajebiście, Bager.
To shiftem się nie da biegać szybciej.
Nie, nie, nie.
Przecież to prawom fizyki.
Bager, po, po, co, po co ci ta lampka?
Bo zaraz się ciemno zrobi, już jest osiemnasta, nie widzisz? Poza tym cały czas oświetlam nogi, żebym w jakieś gówno nie wszedł.
<laughs> Ej, to jest drzewo.
By było dopiero masakra.
Drzewo.
O, Bush.
Bush.
George W. Bush, kuźwa. Jeden z głupszych prezydentów Stanów Zjednoczonych. Tak samo jak jego ojciec.
Ią, ią.
O, tutaj coś znalazłem. Zobacz, co to jest. O, o, co to kuźwa jest?
Kaczka. Duck.
Kaczka? Nie, to, to wygląda jakieś... Co to kuźwa jest?
Duckbill. To jest ten, jak się on zwie po polsku? E, te, co budują tamy.
A, to, to nie jest bóbr.
Nie? To jest Bieber, nie? Właściwie.
Ale jest też takie Bieber. <laughs> To nie jest Bieber.
Nie? <laughs>
<laughs> Bieber śpiewa. Ale jest właśnie taki rodzaj zwierzęcia, że wygląda jak kaczka, ale to nie jest kaczka, jest taka...
Ej! Kolejny bat.
Co to kuźwa? Co to jest? A, Platfus jakiś jakiś taki.
Kolejny bat. Co on tutaj robi na powierzchni?
Zostań Rejkena spokoju, co łosiu?
Yes, kaboom!
Jest. Jest tutaj kolejna jaskinia? Możemy wejść do środka, zobaczyć co jest. O, jest iron. A mam tego iron teraz.
Gdzie, gdzie ta jaskinia?
No tutaj.
A, tutaj.
Dobra, mam kolejne źródło żelaza. Wchodzę do środka, a tu nic więcej nie ma. Okej.
Nic, nic, a nic.
Nie ma. Taka krótka strasznie. I płytka.
A tu coś jest. O, jest. Zebrałem coś.
O, widzę cię. Widzę cię. O, właś, właś. Fajnie jest to, że nie trzeba skakać, żeby wchodzić do góry.
A, tam jesteś.
Jezu, jak się wysoko wchodzę teraz. O, mas.
Oj, tak, bo w niektórych tych gierkach w, w Minecrafcie czy w Terrarii, nie?
O! No.
To jest męczące.
O. A, to jest wysoko. A tu ładnie.
Wow, wow, ja chcę wejść na samą górę!
To jest znalazłem obóz z tym, ze stołem. O, kuźwa, spadłem. Nie, ale jest okej.
Ale widoki!
No, no. Prawie jak w Minecrafcie. There's nothing special. Jak daleko jest do tego czegoś? O, coraz bliżej jesteśmy. Hmm. Gdzie jest to miasto?
Czekaj, jest tu łóżko?
Oj.
Jest tu łóżko? Nie, to jest crafting table. Nothing special.
Jest crafting table? Nie.
Jest tu tylko.
O, myślałem, że jest crafting table. Zrobiliś mi nadzieję jakąś.
No, ja też tak miałem nadzieję. Tam, Bager.
Mhm. Szkoda, że no, biegnę tylko tak naokoło, za tą górką, zobaczyć, czy nie ma czegoś ciekawego, wiesz?
Bager, gdzie ty biegniesz?
Przydałoby się właśnie jakichś wrogów znaleźć, żeby coś łatwego pokonać, żeby podnieść sobie poziom. Wciąż mamy pierwszy poziom, więc jakoś tak biednie jest. O, tutaj coś jest.
O, jest.
Kot, kuźwa. Kota się oczywiście... No nie, da się.
Daj się atakować.
Ład, zapewne dostaniemy aż jeden punkt doświadczenia. Nic nie widzę, kuźwa. Spierdalaj, głupi kocie, co?
Dlaczego ty atakujesz z bliska?
Masz tutaj kulkę wełny i cię pobawić. Albo nie wiem.
Ja się nie Bager dziwię, dlaczego ty atakujesz z bliska?
Ja tak lubię. Ja jestem mag, który zawsze idzie na pierwszej linii frontu.
Czekaj, czekaj, sobie jeszcze ściszę bardziej.
I nie są straszne potwory.
No właściwie.
Scrap. Ja zbieram masę tych wszystkich śmieci. Już powiem ci, co mam. Mam... O, Iron Boots. O, mogę sobie buty założyć. No nie wiedziałem, że mam buty. A gdzie mogę kupić buty?
Da się pewnie założyć gdzieś.
Shoulders, hands, chest, feet. O, tutaj w tym miejscu. Ale to dla Warriora. Dla ciebie, kuźwa.
Tak?
No. Chwila.
Dawaj buty.
Leżą. Nie masz czegoś dla mnie? Wszystko jest dla ciebie.
Nie, seryjnie niczego, niczego nie mam. Yy, fit.
Mam jakiś dagger.
Zerknę.
No, jakąś formułę na dagger, że mogę zrobić, ale to jest dla rogue. E, mam iron, mam ginseng, plant fiber, pumpkin, pineapple, cobweb i flower.
Mushroom.
Nic nie mogę zrobić, kurde, bez sensu.
Wciśnij, wciśnij C.
No.
I tu są rzeczy, które można robić.
Craftować. Hmm.
Tylko oczywiście my nie, nie mamy pewnych rzeczy. Nie mamy na przykład wody, tak co widzę.
Ci to pokazuje to drzewo.
Campfire, nie mamy tego. Nie mamy anvil.
No dobra.
Dobra, spadamy.
Na N idziemy. Kurde, bez sensu. Dostajesz cały czas jakieś rzeczy, ja nic nie dostaję.
A marudzisz, kurde. Opierdala się, to tak jest.
No ale ja jestem magiem, ja powinienem dostać jakąś fajną zbroję, albo jakąś szatę maga, że mogę na przykład latać, albo przywoływać pioruny, albo jakieś kości trupy powstają. Moja rodzina. I atakuje wszystko naokoło. O, to jest nie fair. Tak jak na przykład nekromanta w Diablo to robił. To tutaj alpaka mnie zaatakowała. Właściwie ja ją pierwszy, no ale ona mnie teraz atakuje.
Masz za swoje teraz.
To są jakieś takie dziwne kozice, powiedzmy.
Zmieniam broń na chwilę.
Alpaka. O, jeszcze jedna. Skurczak. Chicken, chicken, pokaż rogi, dam ci sera na pierogi.
Gdzie ty jesteś?
O Jezu, ile tu kurczaków jest.
Tak, tylko jeden bager.
No był jeden na początku. Oni się szybko rozmnażają. Jeden czasnął jajkami, dziesięć wyleciało.
<laughs> I poleciał.
Się rozbiły, się rozbiły właśnie jajka i od razu. O, widziałeś, w powietrzu się rozpadł.
Ta maczuga jest lepsza chyba jednak.
O, już mam czterdzieści cztery doświadczenia. Jeszcze chwila, będę miał pięćdziesiąt. No.
Ty cwaniaku, kurde, ja mam dopiero trzydzieści. Ale coś wypadło.
No, to coś wypadło, no.
Eee, jaką postać ty masz?
Chwila, kurczaka, ja mam mage. Maga.
Ty rozwal tego kurczaka, kuźwa, bo on strasznie napalony na mnie jest. Co on chce ode mnie?
Wiesz, mi wypadł łuk na The Ranger. To nie twoja klasa, nie?
Ranger, no nie, kuźwa. Bez sensu. To jakaś dyskryminacja magów w tej grze jest chyba.
Ej, wielki jakiś kogut. Fuck!
Struś! O Jezus. Ojej, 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 o kurwa.
Znowu za tobą biegnie.
Ciekawe. Jezu, dlaczego zawsze za mną? Jak ja wskoczę gdzieś na... Ty go atakujesz, czy jak?
No.
Gdzie on jest? On jest mocny jakiś?
Wiesz co, ja już rozwaliłem go.
Tak?
No.
A, wydał się jakiś mocny. Ty na dole się coś tam świeciło wcześniej, tylko gdzie to jest?
O, o.
O, się coś świeci.
Co to jest?
O, to są bats znowu, te nietoperze. Świecący mushroom to jest jakiś. Tak jak w Terrarii. O, level up!
Ej.
O, ale głośne to było.
Tak? Ja mam trzydzieści siedem.
Nice, buggy, nice.
Tutaj jest chyba.
Co ja mogę w takim razie zrobić? Mam dodatkowy poziom, to mi się zwiększyło chyba atak. A. Power mam pięć. Ne, dupa.
Ej, wypadło mi coś chyba dla ciebie, Bager. Bager, mam coś dla ciebie.
No. Mage?
Tak.
Ale nie różdżkę jakąś, tylko może zbroję, co?
Różdżka.
Eee, kurwa.
<laughs>
Mam jeszcze taką samą, wiesz?
Identyko?
No, ten sam model. Super Power dwa tysiące osiem.
dwa tysiące osiem przez siedem.
E, dobra, mam iść na N.
Jest N.
My się kurwa cały czas gubimy. Jest tylko jeden kierunek, gdzie mamy iść, a my się potrafimy zgubić. Mamy iść cały czas przed siebie, prosto. My nie potrafimy iść prosto.
Czekaj, zerknę na mapę. Ja pierdolę, jak to daleko jeszcze, jeszcze daleko.
A to jest udowodnione naukowo, że na przykład jakby człowieka postawić na pustyni, bez żadnych jakichś takich znaków orientacyjnych ala drzewa i kazać mu iść prosto, to on ostatecznie zacznie robić kółka.
Kółko. Tylko dlatego, że...
No.
E, że... Ej, co, co ty tam się bijesz?
I jedną nogę ma krótszą drugę i dlatego się kręci. Tutaj jakieś dziwne żółwie mnie atakują. I zginąłem.
Już dwa. Ja tak samo.
Pitbull. Jakieś chrabąszcze. Gdzie to było?
Wow, masakra, ej.
Mocne były gnoje. A chwila, w tą stronę.
Nie wiem, w tą, w tą złą stronę.
Masakra, co to było? Dlaczego nas zaatakowały, co? To przez wodę trzeba przeskoczyć. Była ta woda tutaj wcześniej? Nie pamiętam.
Ja wiem. Dlaczego ty tak przez wodę?
Ja my tutaj szliśmy. No idziemy na N, nie? Ale kurde, ja nie pamiętam, żeby było coś takiego tutaj.
No.
A myślałem, że coś atakujesz, kurde.
Wiesz co, może się zmienił checkpoint.
Jak wygląda mapa? Kliknąłem M, a jeszcze się nie pokazało. O, teraz się pokazała. Okej. Mam laga jakiś, tak dwie trzy sekundy w moim menu.
Ej, to jest blisko już. Blisko.
Nice. Lecimy zaraz do tej wielkiej warowni. Mam nadzieję, że to będzie jakaś warownia albo jakieś pole bitwy.
Ej, Bager, nie wiem, czy u ciebie na mapie, tej małej mapie jest pokazana jakaś czacha?
Nie.
Chodząca?
To ja. A, tutaj jest, widzę. No, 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 widzę, co to jest.
O ja pierdolę, co tam jest? Ktoś się bije. Czekaj, nie, nie podchodź, nie podchodź za blisko.
Co to kuźwa? Cebula walczy z czymś? Wygląda jak jakaś cebula.
To wygląda jak...
Defeat the ruler of the... at the Ikomi Tree. Co to kuźwa jest? Ikomi Tree.
Czekaj, bo jeszcze jest jeden wojownik, jeszcze jeden wojownik.
Tu jest jakiś taki kormling.
Okej, tego to jeszcze pokonamy, nie?
Cebula mnie atakuje. O jest.
Jest, jeden. I tam jest, kuźwa. Wielki potwór.
Cebula?
Jaka cebula.
To jest radish, czyli rzodkiewka. Tylko on, on rodzi dzieci.
Ej, to wyrzuca coś z siebie.
To jest matka.
Ej, Bager, nie chcę mówić, ale chyba nie mamy szans z nim.
Ty, ale ty żyjesz. Ja cię cały czas zdrawiam.
Za jak mu mało życia zabieramy.
Spoko. On tutaj cały czas jest ogłuszany.
O.
No dobrze, idzie nam. Ładnie idzie nam.
Tak, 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 ładnie dla kogo?
Dobra, ja spierdalam. <laughs> Czemu zginąłeś, Łosiu, co?
<laughs> Wybacz.
To ty jesteś słaby. Kuźwa, jak zginę, to dostaniesz wpierdol, bo to będzie twoja wina.
Wybacz, ale biegnę. Bie... Ale biegnę do ciebie. Spoko, Bager. Dasz radę.
Kuźwa, ale to jest brzydkie i takie jakieś złe.
I śmierdzące, tak?
Jeszcze jakiś... O, ktoś mnie atakuje ogniem. A to jest... To, a to nie ty.
<laughs> To nie ty. Ja ognia nie mam. Ja nie mam takiego ataku.
To mnie zabił, kuźwa. Dobra, nie ma sensu z nim walczyć. Ech.
Aha, nie ma sensu z nimi walczyć.